Objawienia Woli Bożej, Elżbieta Gas. Ciemności są niszczone. Większość bez znaczenia. Bez znaczenia, ile macie ziemskich dyplomów, ile macie szkół ziemskich ukończone. Bez znaczenia, jak bardzo jesteście bogaci w materialny, ziemski sposób. Bez znaczenia wasze ziemskie dobra socjalne, wasze wartości i wsparcie się materią. Bez znaczenia, jakie macie znajomości, czy jesteście majętni, czy biedni, czy w hierarchii kościelnej wysoko stoicie. Bez znaczenia, jakim dogmatom hołdujecie. Bez znaczenia, kogo macie w rządzie z ziemskiej rodziny, jakimi jesteście fachowcami czy naukowcami w ziemskiej dziedzinie. Bez znaczenia, czy jesteście rasy białej, żółtej czy czarnej. Bez znaczenia, na jakim kontynencie mieszkacie, w jakiej części ziemi. Bez znaczenia, ile macie lat, czy jesteście dzieckiem, czy starcem. Wszystko traci fałszywe znaczenie. Wszystko, co jest, jest bez światła. Liczy się tylko Pan. Liczy się tylko rozwój ciebie ducha. Liczą się tylko żywi duchowo, tacy, którzy dają się poznać po czynach swoich, swym działaniem i bez znaczenia, gdzie tacy, którzy kierują się prawami Pana, będą, bo wszędzie będą bezpieczni. Takie duchy ludzkie kierują się prowadzeniem Pana i zostaną ostrzeżeni przed wydarzeniami. Kierując się podpowiedziami, ominą wszystkie mało bezpieczne miejsca i nawet w wydarzeniach, gdzie wszystko się poprzewraca, duchowi będą bezpieczni. Żadne pieniądze, żadne bunkry, wysoko budowane budynki, specjalne wzmocnienia, bo dla żywiołów wszystko, co jest na ziemi, jest maluczkie i żywioły, armia Stworzyciela da sobie z tym radę doskonale, bez ominięcia tych, co ciemni. Wszystkie ciemności i ciemni sfiksowani, podający się za ziemskich ludzi, zostaną zniszczeni raz na zawsze. Odejdą z ziemi jako nieświadomi, jako czyste zarodki. Muszą ponownie inkarnować na ziemię, ale jako duchowi. Wasze pieniądze i wartości materialne są przeszkodą w rozwoju duchowym. Wszystkie duchy na ziemi zostaną, każdy z osobna rozliczeni, każdy prześwietlony przez prawa Pana. Są bez możliwości ukrycia swoich cech. Muszą stanąć w świetle, wszystko się okaże, jacy są prawdziwi, jakim prawem kierowaliście się i czy jesteście żywi duchowo w stworzeniu.
To wszystko, co macie, mało czy dużo, bez żadnego znaczenia, bo swoim działaniem doprowadziliście do zabrania wam rzeczy materialnych, abyście mogli odczuć, co jest dla was ważne i co ma znaczenie dla ducha będącego w gęstej materii. Na pierwszym miejscu dla was musi stać wyłącznie Stworzyciel, prawa dane przez Pana na ziemię. Na pierwszym planie prawda i zawarta w niej miłość duchowa. Wtedy jesteście prowadzeni właściwą drogą, jesteście duchowi i wolni. Codzienne dziękowanie za wszystko, co macie i otrzymujecie od Pana. Czytanie słowa oraz odbieranie obrazów i tekstów. Stała czujność na wszystkie swoje słabości. Wzmacnianie dobrych cech i wzajemna bezinteresowność poprzez miłość wymagającą i sprawiedliwą. Dawanie wyłącznie w prawach Pana tylko korzystnych wibracji. Pomimo wielkich korporacji, ochrony i przedsięwzięć zapobiegających katastrofie za miliardy, bez ochrony są ciemności, wszędzie upadną i to jest jedyna słuszna droga. Może gdy własnym chceniem uchwycicie się słowa prawdy i praw Pana, wtedy uda się wam wzlecieć do góry. Poznanie wasze będzie czyste, szczere i z uczuciem. Innej drogi brak. Jak wyłącznie poprzez rozwój duchowy. Bramą jest Jezus Chrystus i musicie do części Pana trafić. Żadna władza, żadne układy, żadne znajomości bez dania wam ochrony, bez dania wam pomocy. Nawet tacy, którzy będą chcieli ominąć prawa Pana, natychmiast poniosą konsekwencje swoich działań tu na ziemi. Wszyscy poprzez prawa Pana sami się osądzą i rozumowe rządy muszą upaść. Ciemność i ciemnota zginie raz na zawsze. Z woli Bożej ludzki duchu wszystko się już dzieje na ziemi, a wy szukajcie dróg do Jezusa Chrystusa i mnie Immanuela. Działajcie w prawach, zawsze czyńcie dobro. Zawalą się wszystkie mosty, wszystkie drogi, które prowadzą ciemności. Zostaną zniszczone wszystkie budowle, zmienią swoje koryta rzeki. Morza zmienią swoją powierzchnię i ziemskie góry się przemieszczą. Wszystko dla oczyszczenia ziemi z ciemności. Nowe królestwo czystości i trójjedyności już się rozbudowuje na nowych fundamentach opartych o światło i prawa Pana.
Dziś już wszystko, co ciemne, utraciło znaczenie. Mają znaczenie prawa Pana i życie zgodne z prawami.